Hej, dzisiaj pokażę narzędzie Hydra. Służy ono do łamania haseł. Obsługuje wiele popularnych protokołów, a przeprowadzanie ataku za jego pomocą jest bardzo łatwe i szybkie. Wideo to oczywiście ma charakter edukacyjny, łamanie haseł do nie swoich systemów jest nielegalne. Lecimy. Naszą ofiarą znowu będzie Raspberry Pi, tym razem w wersji dwa. Wykonamy atak metodą słownikową na S S H. Na Raspberry stworzyłem nowego użytkownika o nazwie admin z hasłem TikTok Password. Zostawiłem także dwie dziury w konfiguracji serwera, usunąłem maksymalną liczbę prób uwierzytelniania na połączenie oraz skasowałem regułę firewalla, która blokowała I P atakującego po trzech błędnych próbach logowania. Ok, pierwsze co zrobimy, to udamy się do folderu wordlist. Mamy tutaj podstawowe słowniki do ataków tą metodą. Do słownika RockYou dodałem swoje hasło TikTok Password. Jak wyświetlimy sobie ten plik poleceniem cat, to widzimy, że jest to dość spory zbiór słów, więc użyję teraz P W Inspector, aby stworzyć sobie własny słownik na podstawie RockYou. Daję i, czyli input RockYou, O, output Hydra test, teraz małe m, czyli minimalna długość hasła i duże M, maksymalna długość. Wyświetlam listę plików i katalogów i jest nowy plik z hasłami. Teraz uruchamiam Hydrę, podaję V dla verbose, L nazwa użytkownika, P listę naszych haseł, T liczbę równoległych połączeń, a na końcu adres do S S H. Hydra, korzystając z listy haseł, wykonuje próby sześciu połączeń naraz, aż znajdzie te prawidłowe. No i jest. Szybko, łatwo i elegancko.